Jakieś robale po oczach dają. Kurczę, robale po oczach dają. O, takie drzewo. W okularach ciemno, nie wiadomo co, co lepsze. Dobra, jakoś wytrzymam z tymi robalami. Tfu. Tfu. Białeczko. <laughs> Coś zjadłem. Nie wiem, co to było. No, uzupełniłem <laughs> niedobory białka, jak to mówił kiedyś Bear Grylls. <laughs> Niedobre. Może z ketchupem by dało radę, ale tak na sucho to... Kurde, prosto w oko, no. A! Prosto w oko z robala dostałem, no.